Cześć, witajcie, kolekcjoner Panini z tej strony. I dzisiaj przyszła do mnie mega, mega przesyłeczka. Taka o duża od Patrix Kolekcjoner. Pewnie znany już Wam kolekcjoner, naprawdę ma świetne, świetne filmiki. Ostatnio miksa robił, wbijajcie na jego kanał. No to co, zabierzemy się za unboxing. Wymianę z nim omówiłem na Facebooku. Bardzo fajnie się z nim wymienia, polecam go. No kurde. O, i mamy tutaj wymiankę. O, i tutaj pewnie są gratisy. Borussia Dortmund Match Attax, część pierwsza. Wymiana karty specjalne. Tutaj mamy gratisy i to też pewnie są gratisy. O, fajnie, mamy Valbuena Fans Favorite. Fajnie. Dalej mamy Fellainiego, Impacta. Van der Vaarta Utility Player. Mamy Ilkaya Gundogana, Match Winnera. Świetna, świetna karteczka. I Svena Bendera. Świetnie, do mojej kolekcji z Borussii Dortmund. Już je odkładam. Teraz mamy gratisy. To co, czekajcie, nożyczki sobie wezmę. Gdzie je da? A tu są. Dobra, to może najpierw gratisy. Co my tutaj mamy? Mamy Małkowskiego, bramkarza z Korony Kielce. Dalej mamy Bravo, Akinfejewa, Van Persiego, star playera. O, i mamy saszeteczkę z Ekstraklasy 2014. Otworzymy sobie ją w przyszłym filmiku. I mamy, wow, Zagłębie Lubin. Pięknie, pięknie. Poszukiwałem tego loga i w końcu jest. Świetnie, świetnie, naprawdę świetnie wygląda. Dobra, mamy wymieniane karty. Może sobie teraz Borussię otworzymy.
O, i mamy Sokratisa, pięknie. Dalej mamy Sebastiana Kehla, Juliana Schiebera, jeszcze raz Sebastian Kehl, Lukasa Piszczka, Kevina Grosskreutza i Marcela Schmelzera. Pięknie, naprawdę stan tych kart jest idealny. Wbijajcie na jego kanał, naprawdę świetne, świetne karty. Dzięki, dzięki. Teraz może karty specjalne. Kurde, jak się za to zabrać? Może tutaj przetniemy. Wow, Bochum. VfL. Philipp Lahm, Limiter Auflage. Mamy Allen, Düsseldorf, Aue, fajnie. Mamy Lamperta z Match Attax z Ligi Angielskiej. Mamy Baumana, match winnera. Wow, 91 na obronie. Wow, super. I mamy Kevina Vollanda, Star Spilera. Super. Po prostu, no, polecam jego kanał w 100%. Jedziemy dalej. O, i tutaj są moje bazóweczki z wymiany. Zależało mi na nich. O, i co my tutaj mamy? Proszę zobaczyć, mamy Arnolda z Wolfsburga. Arnold, naprawdę świetny zawodnik. Mamy Javi Garcia, Geffart, Toprak, Naldo. Tutaj dalej mamy Makiadi, Laut, Soto, Oczipka, Castro, Kluge, Castro, Huszti, Reisinger, Maki, Schauerte, o, Max Meyer, naprawdę świetny zawodnik, Elia Alagui, Hosogai, tutaj mamy Gutnera, Nasriego, Okazaki, Shinji Okazaki. Dalej mamy Petra Czecha, Taylora, Freisa, Sane, Ivica Olic.
Esswein, Klaas-Jan Huntelaar, Casteels, Modeste, Sebastian Rudy, Polański, Jansen, Drmić, fajnie Drmić, Sebastian Kehl, Mlapa, jakiś tam Iraczek, Lustenberger, Noweski, Baumann, jeszcze raz, a nie, on był w wersji ten świecącej, dobra, Klaus, Lampertz, Vincent Kompany, Hrgota, Höwedes, Marx, o, Ivan Perisic, fajnie. Dalej mamy Denis Aogo, Elia, Polański, Klaus, Kraft, Anderson, Petrowicz, Bunjaku. Naprawdę świetnie, świetnie. Tutaj mamy Sane, Bittencourt, Hildebrand, Reisinger, Höwedes i na koniec mamy stadion Liberty Stadium z Swansea City. Naprawdę świetna, świetna paczuszka. W sumie dostaliśmy, zaraz pokażę, tyle karteczek. Naprawdę świetnie, świetnie. Dzięki, dzięki Patrix Kolekcjoner. Wbijajcie na jego kanał. No i zapraszam Was na unboxing tej saszeteczki. Dobra, to tyle na dzisiaj. Kolekcjoner Panini. Cześć.